Nie jestem łysy, włosy mi odrosły, ale i tak na tobie, kamerzysta, zemszczę się za to, co zrobiłeś, za to, że ogoliłeś mnie na łyso.
Nadal jesteś łysy. No i co mi zrobisz?
No zobaczysz, ja mam już na to swój własny plan. Olejnik i szofer będą w gaciach przywiązani w lesie. Włączę stoper i zaczniemy psikać gównem i jeziorze.
Po po pysku, po po mi popryskał.
Twarzy szofer psikać za pomocą mocnej taśmy.
Po po pysku, po po każdego po kolei posikajmy raz.
Twarzy w międzyczasie kamerzysta zdejmie worek za pomocą mocnej taśmy.
Po po pysku, po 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 pysku, po okularach po pysku.
Twarzy orzeźwiony i mamy tutaj ochotników. Olejnik i szofer będą w gaciach przywiązani w lesie. Włączę stoper i zaczniemy psikać gównem i jeziorze.
Po po pysku, po po mi popryskał.
Twarzy szofer psikać za pomocą mocnej taśmy.
Po po pysku, po po
Twarzy.